To jest przede wszystkim spotkanie wielu kultur. To jest możliwość zaprezentowania kultur y, różnych krajów. No, piękna impreza, y, na której mogą się naprawdę wszyscy dobrze bawić i wiele, wiele nauczyć.
Falun Gong to jest taka starożytna sztuka ćwiczeń, która wywodzi się z rdzennej kultury Chin. Jest to praktyka podobna troszkę do Tai Chi. No i ćwiczył ją co dwunasty Chińczyk, około sto milionów ludzi. No i ze względu, że tak duża grupa praktykowała, to władze chińskie stwierdziły, że jest to zagrożenie dla reżimu. No i w dziewięćdziesiątym dziewiątym zaczęły się prześladowania, praktykujących zaczęto zsyłać do więzień, do obozów pracy, poddawać różnym torturom i też grabić organy wewnętrzne. No i tutaj na tym spotkaniu kulturowym z jednej strony prezentujemy piękno praktyki Falun Dafa, no i też informujemy o prześladowaniach i zbieramy podpisy pod petycją do O N Z-u, żeby zwrócić uwagę międzynarodowej społeczności o, no, o, o tej tragedii.
Jest przede wszystkim okazją pokazania się szerokiej publiczności warszawskiej, nie tylko zresztą, bo mamy tutaj także i turystów z innych miast Polski, z innych stron Polski, także wielu cudzoziemców. Jest także okazją do zaprezentowania naszego ruchu. Reprezentuję wraz z przyjaciółmi Polski Ruch Przyjaciół Indian. W ramach tego ruchu także Polskie Stowarzyszenie Przyjaciół Indian.